Siema widzowie, gramy w Rivals z kolejnym kolegą z gry Roblox. Ma dziewiętnasty level, ale ale yy, mm, no ale ma rangę jakąś pewną, nie? Ja wezmę sobie snajpę, yy, to, to i to. Okej. Zmienię sobie skina do tego, do właśnie snajpy. Okej. Okej, spoko. Wszystko pod kontrolą. Okej, aj, nie trafiłem, aj kurde. Muszę się uleczyć. Dobra. Mamy to. Dobra. Spoko. Mam to. Okej. Ej. Jest, mam to. O, mam opa- opakowanie. No i super. Czekaj, a mój kolega zarobi, zrobi, zarobił ten dziewięćdziesiąt jeden H P. Z, z, zabił. Znaczy jednego. Więc dobra. O, kolejny idzie. Widzowie, patrzcie. Jak go okiwałem. O, jos! Jeden, ajajaj, mnie pokonał. O nie. O nie. Widzowie. Dawaj, dawaj. Aj, wierzę w ciebie. Oj. O, brawo. Jest! Mamy to! Brawo! Miałem snajperkę. Sorry, że tak słabo mnie widzicie, ale niestety czasami się zdarza. No i kurczę, miałem go prawie. Czekajcie, nie będę się leczył. Gdzie oni są? Gram na padzie jak coś. Jest okej, poszedł jeden. Snajpa.
Dobra. Ale urwał. Ale urwał, widzowie. Mm. trzy zero jest. Sorry, że nie widzicie, ale tak mam kamerkę ustawioną.
Co tam jest?
Dobra. Ym. To jest... O.
Ten plecak już na drugi rok nie będzie już dobry.
Okej. Okej, urwał. sto pięćdziesiąt H P.
Może z tym plecakiem mam iść razem? Nie, szafki dzisiaj muszę wydostać.
Kurczę. Nie muszę się uleczyć. Muszę, muszę, muszę. Dobra, jestem.
Szafki mam.
Jest. Hehe. Mamy to, widzowie, mamy to.
Aha. Danusiu, ja biorę za zakupy pieniążki, bo ja ci wydałam i...
Dobra, mamy to. Okej, mamy minutę dwadzieścia. O, brawo! Ty, pistoletem go za- zabił.
Powiesz mamie, dobrze?
Ajajaj.
Ale się spotkamy.
Ajaj, czekaj, to, to, to?
Ja biorę te dziesięć złotych moje, bo ja kupiłam ten, a ja
Nie, on spadł tu. On spadł tu, widzowie, a ja... Nie wiem, gdzie on jest, kurde. Nie spojrzałem się do góry. Ajaj.
jedenaście złotych. Dobra.
Okej. <laughs> Okay. Taki uśmiechnięty. A, wygląda, jakby zemdlał. Czekajcie, odpakujemy sobie pudełko. Odpakujemy sobie to. O, do katany mam. O, mikstura. Czekajcie, co ja tu jeszcze mam? Wezmę sobie, zamknę ten czat. Dobra, to gramy kolejny dwa na dwa. Albo on nie ma na rankingowym, okej. Okay. Nie będziemy grali na rankingowym. Okej. A chcielibyście, żebym miał w ogóle coś po, po polsku Rivals, czy w ogóle Robloxa, czy po angielsku? Bo mam trochę po angielsku, a trochę po polsku. Więc no. Czekajcie, napiję się. Dzięki. Nie, docki dawaj. Dawaj docki. Aj no, arena. Chociaż arena nie jest taka zła. Okej, teraz ja może wezmę wyrzutnię granatów, kolce, scyza i zestawik. Wezmę sobie teraz kolce. No może, może rzeczywiście kolce nie są takie dobre. Zawsze na arenę to coś. Okej.
Dawaj, kurczę. Ale urwał. Ale urwał, jak to się mówi. No. Teraz wezmę się ze z, o. No i easy. Panie, no dawaj. <laughs> Ale easy z nimi. Oni mają takie duże levele. Ty, on ma sto dziewiąty level. Ale oni są dziwni. No, oni... No chyba coś pisze. Wydaje mi się. <laughs> Skaczę ze nad nim. Widzowie, to jest najlepsza rzecz, jaka może być w Rivals. Tylko się mścić na ludziach, nie?
Chcesz jabłuszko?
Okej. Aj kurde.
Co?
Widzowie,
Chcesz jabłuszko?
musimy się skupić na Rivals. Kurczę, o, okej, urwał. On z... Ej, on wyszedł. On wyszedł, ten typ. Ej, w ogóle wiecie, że w Rivals się da zmieniać kamerę? Tylko ja nie wiem, jak to się robi. Hm, ale easy. No i znowu. Tylko kurczę, nie wbija mi się ten level, nie wiem dlaczego. O Boże. Sorry, widzowie. Boże, przepraszam.
Na zdrówko.
Przepraszam, widzowie. Guma. Gumę mam. Tylko nie będę wam pokazywać napisu, ale mam miętę. Widzicie? Teraz sobie zjem. Miętę. Mmm. Pyszne. Dobra. Siema. Weźmy znowu arenę może. Nie, tylko nie to. Nie no. Nie jeść nóż nie to.
Kurde, zabił mnie. Ajajaj. Czemu on... Mhm. No super. Ej, dobra, nie gram ze snajpera. Może sobie ten karabin. Kolce. Śmietnik i to. Kurde, nóż. Ej, dobra, ej, nie. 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 Nie, ej, dobra. Trzeba się skupić. Serio. Okej, tarcza. No jak on mnie nożem zaciupał? Mój kolega ma lagi duże. Polski ziemniaczek, jak widać, no robi, a ja nie mam czasu, żeby na, narobić ten. Czekajcie, bo coś mam na zębie. Kurde. Okej. Nie no, myślisz, że ja cię tarczą pokonam. Okej. Okay. No nie, muszę się na, na ten uleczyć, muszę się. Ej, fajnie by było w Rivals, że można się popychać, nie?
O nie! Lecz się, lecz.
Jedz, Franusiu.
Dobra. O nie, gdzie on jest? Tam. Okej. Czego dokładnie śledzić? Gdzie on jest? Jest! Mam to! Chociaż jest i tak jeden cztery, to mam nadzieję, że wygramy, nie? Bo mój ziomek ma prawie dziesiątą rangę. Aj. Czyli... Nie no. Nie, no nie rękami, proszę. Nie no, nie no. Ej, dobra, polski ziemniaczek jest serio dobry. Polski ziemniaczek jest serio dobry. Mój ziom chyba wyszedł widzowie. Albo i jeszcze nie. Hmm. Hmm, no to może zagramy sobie to. Dobra. Dobra. Oj. Dobra, teleporting. Zobaczymy, ile na sześć graczy. Nie. Nie jest tak źle. Szukało od razu. Chyba będzie. O Boże. Ty, no niezłą ekipę mamy. Ej, dobra, budowa może. O, nie, budowa, budowa. Aj. Ej, dobra, arena to na pewno lepsze niż oknes, nie? Hmm, co wziąć? Snajpę chyba. Uzi wezmę. Hmm, to. Aj. Ej, dobra, on... Aj, aj, aj. Dobra, da, o, jest następny, ale... No nie no, dawaj!
Franusiu, jedz, proszę cię.
Dobra, mamy to.
Babcia, nie gadaj, bo nagrywam. Ech.
Proszę?
Jak to widzicie, jest widzowie ze starszymi. O, mamy tą.
No, widzimy, bardzo ładnie nagrywasz.
O Boż. O Boż, Boż mój Boż.
No.
No nie Uzi. Okej. Okej, no teraz mam już trudniej, nie? Więc nie mam trudniej. Ajajaj, nie zauważyłem go. Ale też dwóch pokonałem, nie? Mam dwieście czterdzieści H P zadane. Ten typ, z którym ja byłem, to on ma sto pięćdziesiąt.